Cześć Wam. Posłuchajcie, dziewczynka z Zielonej Góry, Ania Orłowska, potrzebuje naszej pomocy. Jest chora na SMA i by wyzdrowieć, potrzebuje leku, który kosztuje ponad 9 milionów. Cena tego leku jest w ogóle jakąś szaloną ceną. Ja już wielokrotnie powiedziałem, bo już kilkuoro tych dzieci wspierałem w tym, żeby zebrać na ten lek. Ja się kiedyś za tych skurwieli wezmę z tych koncernów farmaceutycznych. Jeżeli będzie mi kiedyś dane znaleźć się w parlamencie, to na pewno się za nich wezmę. Ale dzisiaj nie o tym. Moi drodzy, mamy bardzo mało czasu. Ania Orłowska potrzebuje naszej pomocy. By dotrzeć do jak największej ilości osób, wymyśliłem taki challenge, że ja dzisiaj wam zaśpiewam jedną zwrotkę, czy bardziej refren piosenki Ireny Santor, Już nie ma dzikich plaż. Będę nominował osoby, właściwie osobę z dużymi zasięgami, Ringer MMA VIP, Julię Madaj. Julia ma blisko 300 tysięcy obserwujących. I Julia jest nominowana przeze mnie do tego, żeby również zaśpiewać jakąś zwrotkę czy refren swojej piosenki ulubionej. I niech nominuje kolejną osobę, która ma bardzo duże zasięgi. Myślę, że w ten sposób dotrzemy do bardzo dużej ilości osób, które będą mogły pomóc Ani Orłowskiej. Ja ten challenge rozpoczynam i właśnie zaprezentuję Wam zwrotkę Już nie ma dzikich plaż.
Na których zbierałam bursztyny, w torby wkładam
Uwaga, bo za chwilkę zaczynam.
okruchy tam.
Zaczynam wielki challenge. Uwaga! Już nie ma dzikich plaż, na których zbierałem bursztyny.
Gdy z psem
Po niebie szłam, ósemki kreśliły, kreśliły.
a mewy
Już nie ma dzikich plaż kafejki przy molo.
i gwarnej Nie jedna znikła
twarz i wielu przegrało swą młodość, swą młodość. Tyle ode mnie. Ja nominuję Julię Madaj. Julia, teraz twoja kolej. Ty nominujesz również kogoś z wielkimi zasięgami. W ten sposób dotrzemy z informacją o Ani Orłowskiej do jak największej ilości osób. Cześć, pozdrawiam Was serdecznie. Wszystkie dane odnośnie tej zbiórki dla Ani będziecie mieć w opisach na wszystkich moich mediach społecznościowych. Pozdrawiam.